W specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Sieradzu zawsze jest gwarno i wesoło, ale pod koniec roku dzieci uczestniczą w niezwykłej sesji fotograficznej. To przygotowania do wydania kalendarza na następny rok.
Kolejna sesja zdjęciowa dla nas jako terapeutów bardzo miła, grzeczna i taktowna, chociażby dlatego, że mamy tak wspaniałych sponsorów. No proszę Państwa, gdyby nie grupa fotosis, to my byśmy tego kalendarza nie mieli, nie byłoby idei. Ja ciągle się zastanawiałam, czy nie upadnie to po pierwszym roku, natomiast okazało się, że przyjęło się. Panowie są bardzo chętni do współpracy, nasze dzieci tym bardziej chętne, więc myślę, że jak najbardziej wskazana inicjatywa dla dowartościowania niepełnosprawnego dziecka, tak? Tak jak Państwo wiecie, mamy zgody rodziców na, na prezentowanie wizerunku dziecka. Dzieci są zachwycone, zadowolone. Co roku te kalendarze rozchodzą się bardzo szybko. Natomiast w tym roku wręcz rodzice przychodzili do nas, pytali się, czy będzie taka inicjatywa, bo chcieliby, aby ten kalendarz ukazał się jak najszybciej, żeby był on prezentem gwiazdkowym dla wielu rodzin, wielu osób w Sieradzu.
Fotografików z sieradzkiej grupy fotograficznej fotosis właściwie wcale nie trzeba było specjalnie namawiać. Praca z niepełnosprawnymi dziećmi po prostu im się podoba.
Z chęcią pomagamy e, takim dzieciom. Ja w szczególności dlatego, że mam syna autystyka, tak? E, więc e, jest to jakby też w jego kierunku, tak? W jego stronę. Wiem, jak z takimi dziećmi pracować, w jaki, w jaki sposób się jakby do nich um, usposabiać, jeżeli chodzi o takie zdjęcia, tak? Bo generalnie takie dzieci, bardzo trudno tak, takim dzieciom, te, takie dzieci ściągnąć na siebie uwagę, tak? Takich dzieci. To jest ogromna trudność. Jakieś tam doświadczenie z racji ojcostwa mam, tak, w tym, w tym zakresie. A koledzy bardzo chętnie przystąpili do takiego samego działania. Mówię, po raz, robimy to po raz trzeci. Jesteśmy bardzo z tego tytułu dumni wręcz.
Praca rzeczywiście nie jest łatwa. Dzieciaki nie zawsze robią dokładnie to, o co prosi fotograf. Trudno im ustać w miejscu, czasem niecierpliwią się i nie chcą współpracować. Trzeba im wtedy wszystko wytłumaczyć i pokazać.
To jest wyczerpujące zadanie, zdecydowanie. Myśmy tutaj e, pierwszy miesiąc e, fotografowaliśmy, e, pierwszą sylwetkę do, do pierwszego miesiąca fotografowaliśmy dobre piętnaście minut, tak? Więc to nie jest takie proste. E, fotografujemy też w czasie takim, żeby te dzieci były dostępne i jak najmniej zmęczone. No, z tego tytułu pobraliśmy wszyscy urlopy z pracy, tak żeby, żeby móc rzeczywiście rzetelnie wykonać tą, tą, tą robotę. E, to o, wymaga naprawdę dużej uwagi i e, mocnego zaangażowania.
Fotograficy przygotowali wcześniej rysunki, które pomogły w zaplanowaniu zdjęć na kolejne miesiące. Znajdą się na nich dzieci z przedmiotami kojarzącymi się z wiosną, wakacjami, szkołą czy choinką.
Najważniejsza jest jednak idea przyświecająca powstaniu kalendarza.
Każde dziecko, tak jak każdy człowiek, chce być doceniany, podziwiany, tak dalej. Tak, tak dziecko dysfunkcyjne tym bardziej. Szczególnie często jest tak, że dzieci dysfunkcyjne przychodzą z bagażem do nas negatywnych doświadczeń, gdzie rzeczywiście w zasadzie nie miały do czynienia z tym takim pozytywnym wizerunkiem siebie, swoich możliwości, a tutaj to jest ta forma dowartościowania i pokazania, że, że jesteśmy wspaniali, piękni, kochamy i chcemy być kochani.
No to są dzieci. Nie, nie sposób ich traktować, nie wiem, w jakiś diametralnie różny sposób od tych dzieci normalnych, tak? Tych, które się bawią na co dzień w piaskownicach.
W sesji zdjęciowej uczestniczyły dzieci z różnymi dysfunkcjami, stopniem niepełnosprawności i w różnym wieku: gimnazjaliści, uczniowie szkoły podstawowej i przedszkolaki. Pozowanie to ciężka praca, ale dzieciaki przy okazji doskonale się bawiły. Zdjęcia trwały cały dzień.
To były zdjęcia, które robiła sieradzka grupa fotograficzna fotosis do kalendarza Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego na rok dwa tysiące szesnasty. Dziękujemy.
Dziękujemy i czekamy na efekt końcowy.